Chciałem wziąć kredyt na budowę domu, potrzebuję pięciuset tysięcy, a moim wkładem własnym będzie działka, na której będziemy się budować. Nie ma problemu, tylko proszę powiedzieć, ile metrów kwadratowych będzie miał docelowo dom. sto sześćdziesiąt metrów kwadratowych. No, to jednak może być problem. Mianowicie kwota będzie za mała. Jak za niska, jak tyle nam wyszło z obliczeń. U nas w banku liczymy minimalną kwotę kredytu potrzebną na budowę od metra i jest to cztery tysiące dwieście złotych za metr. Więc szybko licząc, u pana to jest jakieś sześćset siedemdziesiąt dwa tysiące złotych. O, to tego nie wiedziałem. A wyjdzie mi zdolność na taką kwotę? Niestety, na ten moment nie. Ale jak to? My już mamy ekipę zarezerwowaną. Nie jesteśmy w stanie obecnie nic zrobić. No, chyba że... Chyba że co? Jak coś, to nie słyszał pan tego ode mnie. Chyba że uda się pan do niezależnego doradcy kredytowego i poszukacie razem rozwiązań we wszystkich bankach. O, no to, to by było dobre. A gdzie takiego znaleźć? Polecam napisać do Kuby z profilu iFinansowy.